W kolejnym odcinku HUNT Showdown.
O!
Palni La Plata i stamtąd pójdziemy sobie do Oro Gordo. Leży.
Ta.
Jest. Ekipa jest.
Jak już to sokół, jastrząb. W środku?
Leży.
Typy, typy, w budynku na S.
Dostał. Na mostku. Tam gdzieś był.
Dobra, lecę naokoło. Gdzieś skaczą. Są na tej wieży, co spingowałem.
Leży chyba? Nie, dostał.
Dobra, tak. Leży, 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 leży. Dostał za perkata ode mnie.
Leży.
Chodzę na górę, oby się tamten nie podniósł.
Oni chyba byli duo.
A, bo ty... Dobra, okej.
Nie wiem, czy obu zabiłem. Jeden na pewno leży. Jeśli tamten był solo, to możemy mieć plecy lada moment.
Gość. Daj spokój. Wszedłem.
Na górze są.
Wiem, ja też. Jeden trup.
Okej.
Nie otwieraj tych drzwi, zaminowałem je.
Co, on solo był?
Może. O k***a! Na dole, na dole, OTC, S. Mam mega low, jestem zatruty.
Ale na zewnątrz czy w środku?
Nie, chyba na dole OTS w środku, chyba. S, S, W i E jest zaminowane, więc jak mamy biec, to N, N, W, coś takiego.
Dobra.
To nie ja. Jest na dole.
Okej.
Jest na zewnątrz, tam gdzie jego kolegę zajebałem. Krwawił. Tu będzie. On chyba zabrał widzenie też, nie? Trafiony raz. O kurwa!
Dach, lewa strona. O! Dobra.
Kolegę zabiłem.
Tak, ale był jeszcze jakaś laska w żółtej koszulce.
Tam dwóch. I tylko tam.
Dobra, leczę się, poczekaj. Dobra.
Masz wizję jeszcze?
Ta, 2 sekundy, zaraz sprawdzę, tylko przeładuję. Nie, są tam teraz. Jak chcesz, to możemy spadać. A, kampią chyba ekstrakt.
Widziałem go na górce. Leży.
Dobra. Biorę tego, widzenie z tego gościa. Po lewo, lewo, 330. W tamtym kierunku.
Widziałem go.
Ucieka. Słyszę go. Dostał.
Dobrze.
Leży.
A drugi gdzie jest? Tu jest.
Zabity.
Tak, leży. Co on tu miał? Krak sniper, wow. A wezmę sobie tego kraga. A tamten co miał?
Vetterli Sniper chyba. Ta, zapalający i Bornheim z tłumikiem zapalający.
O, mamy 3T.
No, przyszli do nas sami. Dasz wiarę?
Oni jeden team zabili.
W ogóle patrz to, nie? Levering na tym?
I'm impressed.
Nie, nieźle. Aż ogłuchłem z wrażenia.
Ej.
Sorry, piękna ta rzeka, po prostu się zapatrzyłem na nią na chwilę, ale...
<laughs>
<laughs>
Jest ekipa jest.
Dobra, przyjął. Gdzie?
No na pająku.
Są w budynku. Prawie mnie zabił.
Pojebał.
Prawe okno gdzieś na dole był ziomek. A bo pająk jest już tu.
Tak.
W porządku.
Leży.
Dobry strzał, dobre morderstwo. Podniósł się, podnieśli się.
Z dzidy chciał mnie zdjąć.
Słuchaj, jestem...
Bieg tędy.
Na górze są. Dobra, poczekaj chwilę.
To jest chyba solo, gościu.
Jestem w środku. Na górze jest?
Tu jest.
Nie.
Zeskoczył.
Dostał, ja też dostałem.
Gdzie pobiegł?
E, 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 na dole E.
Tu jest.
W środku?
Leży.
Strach na wróble, nie?
Ta. Dwa razy go już zabiłem.
Dobra, no to już nie wstanie.
Pal się.
Ale...
Pająk czysty.
Stawiam koncernit przy jego zwłokach, na wypadek, gdyby jakiś gagatek chciał go zlutować.
On go prawie zrobił w ogóle.
No to teraz czas na nas.
Stawiam amunicję.
Dobra, działaj, działaj.
Tu jest.
Postawię koncernit tutaj jeszcze. Więc uważaj, jak będziesz otwierał drzwi i takie inne gadżety.
Dobra, dobra, dobra. Gościu chciał nas wystraszyć, a...
Strach na wróble, człowieku. Żaden ze mnie wróbel. Jak już to sokół, jastrząb, tego typu rzeczy. Jastrząb wędrowny, o, na przykład. Widziałem orła dzień.
Od dziś powinien zmienić ksywę na Orzeł 1.
Dobra, próbujemy szczęścia?
Tak.
No, i o to chodzi.
No dobra, spoko.
Proponuję powolutku pójść najpierw do pomarańczowej jaskini, ponieważ ja mam 4 punkty.
Palni La Plata i stamtąd pójdziemy sobie do Orogordo.
Dobra, nienawidzę La Plata, tak tylko powiem to, żeby na nagraniu było słychać. O, karabiny! Bez celownika. Kusi trochę ten karabin, może jakiś lebelik tam będzie? Ale z tą strzelbą chcę pograć w sumie. Co ty za snajperę masz?
Springfield Crack z lunetą.
O, proszę. A, to z poprzedniej gry jeszcze.
Tak, zdobyczny.
Bardzo dobrze.
Skanujesz?
Tak. Czysto w koło. O, bieda troszkę. O, odnowienie widzenia. Zawsze spoko.
Jedna kasa tylko.
Dobra. To chodź na Orogordo. Dobra, wokół nas jest git póki co. Zostały mi 2 sekundy. Jak podniesiemy Nie, spoko.
Dobra, to ja będę skanować.
Jak podniesiemy wskazówkę, to dostaję sekundę z powrotem, tylko... Koń. Zakradnę się do niego. A on już jest martwy. O. Wąwóz czysty.
Tam jest wskazówka.
Tak, wiem, wiem. Wąwóz czysty jak coś. Dobra, to co? Lecimy robić ostatniego typka i do domu.
No chyba tak.
Strzał na W.
Chyba tak.
Robią go. Robią go.
Mhm, to dobrze.
Atakujemy. Dobra, patrz, co tam się dzieje, ja spróbuję podejść bliżej, bo ja mam strzelbę. To są 2 duety, stary.
No to tak by się zgadzało.
4 chłopa tam jest. Na pewno walczymy, nie chcesz tego?
Możemy spróbować. Jak coś się będzie działo nie tak po naszej myśli, no to zabijamy małżur.
Dobra. Co najmniej dwóch jest na pewno na piętrze, no bo zrobili tego, nie?
To był zombiak? Kurwa, do zombiaka strzelił.
Nie, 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 nie. Zabiłeś kogoś, bo to było słychać dźwięk umierania.
Aha, no to typ był tutaj.
Odgłosy kogoś. Jestem w środku.
Wyszedł drugi i go podniósł.
Rozbrajam.
Podniósł go, tutaj byli. We dwóch.
Okej, okej.
Znowu wyszedł jeden, zeskoczył na dół. Gdzieś tam.
Dobra, w porządku. Próbuję im ukraść trofeum.
Dobra, skracam.
Zabrałem im trofeum!
Okej.
Jeden jest pode mną. Dwóch jest na piętrze. Nie wiem tylko, czy u mnie, czy gdzieś obok. Jeden zabity z granatu.
Okay. Oberwał tutaj.
Wiem, widziałem, widziałem. Wchodzę do środka.
Dobra.
Jeden na dole.
Jeden tu na tym daszku cały czas siedzi.
Trafiłem jednego. Jest u mnie. Chyba. Nie, gdzieś są na dole. Ta, jeden jest na dole.
Tu jest cecha.
Oboje na dole. Gdzieś tu na dole są, uważaj.
Są pod tobą.
Wiem.
Zbieram wężem drugie trofeum.
Bierz, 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 bierz. Zobacz, gdzie są.
Jeden jest pode mną, drugi jest pod tobą?
Okej.
Klap, klap.
Padamy, Peter? Yo guys, we can work it out together. I'm pretty sure about that. Dawaj, biegniemy. Tam jest zbrojownia na górze.
Karteczka. PD. Bolało. Ale tylko 1 HP.
Życie. Życie to ból. Biegniemy. Dobrze, dobrze. Kolejna mina. Za tobą.
Wiem.
Biegnij, biegnij. Ja całą drogę powrotną, jak wyszliśmy, zaminowałem, więc może to trochę kupi czasu. A może nie. Kaczki. Są tam, zobacz widzenie tam.
Są.
To?
Są, chodź tutaj.
Na posesję tutaj, ta?
Tak.
Idę. Próbujemy uciekać dalej, czy będziemy się bronić?
Obronimy się. Kurwa, pod światło jesteśmy.
Chodź, masz amunicję, od razu ci tu rozłożę.
Dzięki.
Idą. S, S, W.
Dostał?
Dobra. Spokojnie, spokojnie. Nie, nie. Okej. Dostał. Leży. Jeden leży tam.
Wychodzę.
No dobra.
Też powinienem wyjść?
Tak.
Dobra. Gdzie jesteś? Na mnie, na mnie, na mnie! Gdzieś ucieka.
Leży jeden?
Zabijesz go? Dobra, zabijcie oboje. GG, guys.
Nie wiem, czy oboje na pewno.
Oboje, bo ja jednego na zewnątrz zabiłem. Patrz.
No to... A, okej.
Good job, guys. GG, was fun.
O, to gitara.
No ale słuchaj, mówiliśmy, że możemy to po dobroci. <laughs> No.
Mówiliśmy.
I do domu. Jak poeci.
Takie łowy.
Dobra gierka.